Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
Ten jeden z symboli miasta w dwa tysiące czwartym roku został podpalony i praktycznie doszczętnie zniszczony. W końcu staraniem wielu osób udało się przywrócić basztę do życia. Na miejscu rozmawiałem z wodzisławianinami.
Dobrze, że ktoś się za to zabrał, dobrze, że ktoś to będzie remontował, dobrze, że ktoś o to zadbał wreszcie.
No wchodzimy do środka i pytanie, jak wejść na górę?
Na razie podobno nie ma, ale jest, jest plan, że będzie w przyszłości. Nie wiadomo jak dalekiej, ale ma być.
Byli Państwo tu już kiedyś wcześniej?
Tylko obok. Spacerowaliśmy wokół baszty. W środku jeszcze nie miałem przyjemności być. Mam nadzieję, że doczekam odbudowy tych drewnianych stropów i...
No właśnie, ja miałem to szczęście być kiedyś na górze i obserwować piękną panoramę. Dzisiaj możemy tylko pomarzyć o tym, żeby wejść na górę. Szkoda, że się stało jak się stało, ale nadzieja w tym, że będzie lepiej.
Nadzieja jest i myślę, że to nastąpi bardzo szybko.
Wszystko zależy od pieniędzy, mówi Kazimierz Kłosok z Towarzystwa Miłośników Ziemi Wodzisławskiej.
Jak oddawaliśmy dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku tą odbudowaną basztę, to mieliśmy cały plik cegiełek, który rozprowadzaliśmy u tych sponsorów, którzy byli wtedy w stanie w jakimś sensie wspomóc nas. Bo dzisiaj w ogóle nie byłoby problemu, gdyby było za co to zrobić. Dopiero potem, jak zostały uregulowane już za kadencji prezydenta Kiecy sprawy związane z własnością tego terenu pod basztą, no to miasto dosłownie zaczęło się interesować już w szerszym zakresie tym, żeby to utrzymać i odbudować.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.